Zaskakuje mnie dzisiaj pewność Piotra, który zwraca się dzisiaj do Pana Jezusa. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj na tę Ewangelię spojrzeli może w, z odwrotnego kierunku. Zazwyczaj patrzymy na nią dzisiaj yy, i na słowa Pana Jezusa, który zwraca się do Piotra i mówi: czy ty mnie kochasz? I mówi mu to trzykrotnie. A chciałbym, żebyśmy dzisiaj popatrzyli na reakcję Piotra, na słowa Piotra, które kieruje do Pana Jezusa. Za każdym razem, kiedy Jezus go pyta o tę miłość, o to, czy go kocha, to Piotr odpowiada mu: Panie, Ty wiesz. Panie, Ty wszystko wiesz. Ujmuje mnie ta z jednej strony pewność Piotra, a z drugiej strony no, świadomość też swojego grzechu, świadomość tego, że Panie, Ty wszystko wiesz. Wiesz, że się Ciebie zaparłem, wiesz, że jestem słaby, wiesz, że potrzebuję Twojej pomocy, ale jednocześnie wiesz, że gdzieś tam głęboko w tej mojej świadomości ja naprawdę Ciebie kocham. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli na swoje serce i zadali sobie pytanie, czy Pan Bóg rzeczywiście o mnie wszystko wie? Wiadomo, że wie, ale czy ja Mu wszystko mówię? Czy ja Mu kładę wręcz na tacy swoje serce i mówię do Niego: Ty, Panie, wiesz, Ty wszystko wiesz o mnie. Ty znasz każdy zakamarek tego mojego serca. Wiesz o wszystkich moich upadkach, o wszystkich moich słabościach, o tym, jak ja się Ciebie zapieram, jak mi się czasami nie chce. Ale wiesz, że tam głęboko ja Ciebie kocham. I proszę Cię, wydobądź z głębi tego mojego serca tę moją miłość, by to ona była pierwsza, by to ona prowadziła moje życie. To oznaczają słowa Pana Jezusa do Piotra: pójdź za mną. Z głębi tej swojej miłości wołaj i niech ta miłość Cię pcha do pójścia za mną.